This bad won't take her back, no it won't, can't take her back. We got 2 minutes now before you call my ass again, yeah. I switched you on the speakerphone, play this song, just sing along. Da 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 da. I said da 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 da. Song, just sing along. Da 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 da.
Hej, hej kochani, witajcie w dzisiejszym żłobkowym vlogu. Chłopcy są już ubrani, gramolą się po kanapie. Ja też już jestem gotowa. Zaraz będziemy wychodzić, ponieważ dzisiaj zawożę ich już sama, a później muszę podjechać do pracy. No nie byłam w pracy, zaraz będzie 2 lata, a muszę podjechać, żeby kadrowa policzyła, ile zostało mi jeszcze urlopu. Mam do załatwienia sprawę z moim kursem na doradczynię laktacyjną oraz jeszcze trzecią sprawę. Aha, no muszę tam załatwić jedną papierkową sprawę, w którą ona w sumie do mnie zadzwoniła i stwierdziłam, że no jak już ona dzwoni, no to ja przy okazji pójdę i załatwię te sprawy, które ja chciałam załatwić. Proszę, tu jest Remuś z parciem na szkło. No, więc jesteśmy gotowi, więc będziemy szykować się do wyjścia i idziemy. Podeszłam do okna, no bo tam w tym takim świetle ciepłym <laughs> to słabo widać, ale cieszę się, że już przychodzi jesień, będzie można wyciągnąć wszystkie jesienne ubrania, jesienne wzory, jesienne kolory. Ja jestem mega, mega jesieniarą, to jest moja ulubiona pora roku i po prostu zakładając dzisiaj tą flanelową koszulę, no cudownie, cudownie. Nie mogę się doczekać, aż już będzie odpowiednia temperatura, bo jest 8 rano, jest zimno, mogę założyć, ale później będę się musiała przebrać, bo niestety wróciły ciepłe temperatury i będzie za ciepło. Jest cudownie. Nikt nie płakał, nikt nie chlipie. Dałam ich do tyłu, bo jestem sama dzisiaj, <laughs> więc nie ma siedzenia z przodu z jednym dzidziusiem. Naprawdę jest idealnie po prostu. Jeszcze chwilę musiałam poczekać, bo dzisiaj na drugie śniadanie był sok własnego wyrobu i jeszcze piły ten sok, więc naprawdę, naprawdę jestem zaskoczona. Moje dzieci ani nie płakały rano, Rupert się tylko rozpłakał przy okazaniu, a Remuś nie. A teraz nic, po prostu dostałam radosne bobaski. Nawet udało mi się im zrobić pierwsze zdjęcie w żłobku. Zobaczcie, jakie piękne, uśmiechnięte. Bo wcześniej się nie dało, bo cały czas się przytulały, nie chciały puścić się na rączkach, a dzisiaj to są radosne bobaski. W pracy dowiedziałam się, że macierzyński mam do 19 października, później jeszcze mam mnóstwo, mnóstwo urlopu. Umówiłam się z oddziałową pod koniec miesiąca, więc wtedy będę dokładnie wiedzieć, kiedy wracam do pracy, ale myślę, że na spokojnie będą na razie chodzić na te 2,5 godziny, bo nie wiadomo jak z drzemką, bo teraz wypada ich czas drzemki, a jak panie zgłoszą, że jest ok na tyle, że mogą sobie zrobić drzemkę w żłobku, to wtedy będą zostawać dłużej. A na razie te 2,5 godziny jest super ok i dzieci są mega szczęśliwe. Naprawdę były uśmiechnięte i radosne przy odbieraniu. Z Marcelem te vlogi było nagrywać o wiele łatwiej. Dzieci są po drugiej drzemce. Bawimy się tutaj różnymi zabawkami, piciem i wszystkim. Myślę, że wieczorem Wam podsumuję <laughs> mniej więcej ten dzisiejszy dzień. No bo po prostu autentycznie nie mam kiedy, bo drzemka, jedzenie, drzemka, jedzenie, odbieranie, no strasznie, strasznie dużo wszystkiego i nie mam kiedy złapać za kamerę. Dzieci dostały kolację, taką owocowo-białkową. Twarożek, banan, jabłko i arbuz. Na razie podchodzi.
Podchodzi, bo twaróg kochają.
Tak, twaróg to jest ich ulubiona. Co tak daleko odjechałeś, synu?
A z owocami to różnie. Czasami jedne lubią, później ich nie lubią.
Różnie. Tak, arbuza lubią, potem nie lubią. No, ale twarożek wchodzi. Także kolacyjka dzisiaj się udała. <laughs> Standardowo jest już wieczór. Dzieci u góry usypiają z Marcelem. Tutaj widzicie piękny, piękny wieczór, piękne niebo wieczorne. Dzisiaj ten vlog naprawdę mega, <laughs> mega króciutki. Za dużo materiału nie ma, ale obiecuję poprawę, że na dniach będzie lepiej. To dzisiaj tylko jakoś tak <laughs> w niedoczasie muszę wejść w jakąś taką rutynę, żeby to wszystko ogarnąć. No co, chciałam Wam podsumować dzisiejszy dzień. Jest naprawdę super, idzie to wszystko coraz lepiej. Bałam się, że przez to, no, że wypadła nam ta choroba i 2 dni odpadły, no to, że adaptację będziemy musieli zaczynać na nowo, a tutaj tak naprawdę no to wszystko postępuje dalej. Także po raz kolejny nie wierzyłam w moje babaski, a one mnie zaskoczyły. Jest naprawdę, naprawdę super, będę się powtarzać. Ja to widzę, po prostu widzę po nich. No przede wszystkim to, że na początku nie jadły, teraz jedzą, bawią się. No widać zmianę, widać naprawdę olbrzymią zmianę, widać, że jest im tam dobrze, że zaprzyjaźniają się z paniami i wydaje mi się, że naprawdę takim spokojnym tempem, powolutku, dopóki nie wrócę do pracy, to uda nam się ich tam tak zaadoptować, że oni sami nie będą chcieli stamtąd wychodzić i będą z przyjemnością chodzić do żłobka i kiedy będziemy chcieli ich odebrać, to nie, powiedzą: mamo, nie, <laughs> chcę zostać, mamo, bawię się.
Wiem, że tak <laughs> będzie, ale myślę, że raczej w przedszkolu chyba jeszcze za szybko, żeby w żłobku tak było, ale no naprawdę, naprawdę jestem zaskoczona, że tak szybko nam to idzie. Być może dlatego, że zostają na te 2 godziny, że jakby musiały od początku zostawiać na pełny wymiar, no to potrzebowałyby więcej czasu na adaptację. Nie wiem, nie mam żadnego doświadczenia, tylko tyle, co widzę po prostu po moich dzieciach, no po prostu z obserwacji. To, co się dowiedziałam w pracy, to już Wam mówiłam. Macierzyński mam do 19 października, także został miesiąc, trochę ponad miesiąc. To jest straszne, bo wiedziałam, że on się już kończy, no, że to lada dzień, po to przecież chłopcy się adaptują w żłobku, żebym mogła sobie ze spokojnym sercem wrócić do pracy, ale że to już, <laughs> że już moje wolne upłynęło. Oczywiście ja się nie mogę doczekać, ja uwielbiam moją pracę, ale to z drugiej strony jest takie dziwne uczucie, że to zaraz, bo wiedziałam, że to za chwilę, ale teraz znam już konkretną datę, że to już, już za moment. Mam jeszcze urlop, także po tym macierzyńskim będę brać urlop. Część muszę wykorzystać, bo po prostu mi przepadnie, więc część na pewno wykorzystam, a drugą część no po prostu już dogadam się z oddziałową, jak by to było najlepiej do zrobienia. No bo na pewno chcę sobie też trochę zostawić w razie jakiegoś tam nieprzewidzianego wypadku, że będę musiała nagle pójść właśnie na ten urlop, no to przecież nie wyzeruję sobie konta urlopowego do zera. No więc wszystko będę wiedzieć po 20 września. Na pewno Wam powiem. Na razie sytuacja wygląda w taki sposób. Ja się oswajam z myślą, że to no już zaraz kończy się macierzyński, ale że wracam do pracy w tym roku, bo według moich obliczeń wychodzi, że jeszcze w grudniu. Myślałam, że po świętach w styczniu, ale tak jak ja to liczę, to wychodzi mi, że będzie to grudzień. No ale zobaczymy. Ja zostawię to do policzenia specjalistom, <laughs> czyli zobaczę, jak mnie oddziałowa obliczy, ale wydaje mi się, że to jednak będzie grudzień. I z tej wiadomości już jestem mniej szczęśliwa, bo o ile chcę wrócić do pracy, o ile tęsknię za szpitalem, za pacjentkami, za noworodziami, za poradami laktacyjnymi, w ogóle za karmieniem piersią, no to praca w święta <laughs> jako pierwsze dyżury, od razu Wigilia, Boże Narodzenie, no średnio fajnie. Myślałam, że jeszcze te ostatnie święta w całości spędzę z dziećmi, mimo tego, że no one już nie będą tego pamiętać, raczej będą znały mamę, której nie ma na święta w domu. No ale niestety wyszło jak wyszło, trzeba się z tym pogodzić. Trudno. Jak będę miała jakieś bardziej szczegółowe informacje, to dam Wam znać. Na razie ja czekam i Wy czekacie. No i to tyle, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się już jutro, punkt 8 w kolejnym żłobkowym vlogu. Cześć!